Auto Koricz Automobile, chyba tak się to nazywa. Zobaczcie, plac z takimi delikatnie uszkodzonymi samochodami. Jest tutaj ich bardzo dużo, ale mają bardzo dużą rotację. Także przychodzą te samochody i bardzo szybko znikają. Oni skupują z ubezpieczalni w większości te samochody. I tutaj dziennie jest kilkanaście lawet i te samochody schodzą. Oni nie mają jakby mega mocno uszkodzonych samochodów. Natomiast faktycznie no, teoretycznie nie są mocno uszkodzone, a w praktyce nigdy nie wiadomo. Także my się nie zajmujemy takimi samochodami, ale jakbyście potrzebowali, żebyśmy tutaj Wam coś obejrzeli, czy pomogli coś zarezerwować, to jesteśmy na miejscu. Natomiast my sprawdzamy dobre samochody. Jakbyście chcieli, to zapraszam na www.multivag.pl. Natomiast zobaczcie sobie tutaj, no tu akurat nie ma kartki. Są tutaj właśnie różne samochody z grupy VAG w różnym stanie. Nie tylko z grupy VAG oczywiście. Jest tutaj dużo, zobaczcie, od Audi. Na drugiej stronie są takie droższe marki, tu mamy tańsze samochody, widzicie, z takimi uszkodzeniami. No tak naprawdę tu jest 8,5 tysiąca. Te Audi ma tutaj takie coś. Więc zobaczcie, jest nawet Golf 8. Jestem ciekaw tego Golfa. Tu widać, że ma jakąś ziemię na felgach, więc zobaczymy, gdzie jest uderzony. Na pewno z przodu. Zaraz sobie go zobaczymy. Zobaczcie, tak wygląda ten Golf. 18 tysięcy euro. Tutaj też jest uderzony. Biały. I tutaj jest już inne koło zamontowane. 2023. 110 chyba diesel, a 110 kW. 41 tysięcy przejechany taki Golfik. No, wygląda całkiem fajnie. Ma fotele już z masażami, tak? Ergo Active, Alcantarka, ładny Golfik. Faktycznie fajny Golfik. I tu miał całkiem fajną felgę nawet. Z tyłu jest ok. 4Motion, ale też tutaj z tyłu jest delikatnie uderzony. Widzicie, tutaj też jest uszkodzenie. No, także takich samochodów tutaj jest dużo, jak widzicie. Jakbyście szukali samochodów z Niemiec, odezwijcie się do nas, wejdźcie na nasz kanał na YouTubie. My szukamy akurat samochodów bezwypadkowych, ale teraz jesteśmy na placu z powypadkowymi, bo dostajemy dużo pytań. Także jak ktoś chce, to pokazujemy Wam, gdzie takie auta w Niemczech możecie sobie kupić albo gdzie szukać takich delikatnie uszkodzonych. Widzicie, tu wszędzie są takie samochody właśnie delikatnie uszkodzone. Volkswagen Taigo, Kia. Tutaj mamy kolejnego Volkswagena. Tu już jest jakiś Touran zabrany. Widzicie, będzie naprawiony na pewno. Tu jest też Audi. 11 tysięcy euro. Zobaczmy sobie te Audi A3.